Cześć, z tej strony Łukasz, FizjoTerapia H D. Witajcie w kolejnym materiale poświęconym, poświęconym sztywnemu biodru, czyli odmrażaniu i mobilizacji biodra. Mamy już kilka odcinków za sobą, dzisiaj będzie piąty, piąty materiał. E, mieliśmy wstęp do mobilizacji, mieliśmy rozciąganie mięśnia czworogłowego, mieliśmy pracę z mięśniem pośladkowym średnim, z napinaczem powięzi szerokiej, później przeszliśmy do pracy z przywodzicielami. Te wszystkie filmiki oczywiście macie u nas na kanale, na playliście Sztywne Biodro. Później przeszliśmy i Tomek pokazał ćwiczenia do rotacji zewnętrznej w biodrze i to też mamy gdzieś tutaj. A dzisiaj skupimy się na rotacji zewnętrznej, wewnętrznej. Także serdecznie zachęcamy do oglądania. Mamy nadzieję, że wszystkie poprzednie materiały Wam się podobały i ten też będzie Waszym ulubionym. Także zapraszamy. Pokażemy kilka łatwych ćwiczeń zwiększających rotację wewnętrzną. Także oglądajcie. Warto by było jeszcze powiedzieć, ile tej rotacji wewnętrznej mm, powinno być w biodrze. Ile to jest optimum, ile to jest maksimum. Na pewno więcej niż dziewięćdziesiąt stopni raczej nie jesteśmy w stanie uzyskać, a tak naprawdę sumując rotację zewnętrzną z wewnętrzną powinno być jej dziewięćdziesiąt, więc dzielimy to na pół, rotacji wewnętrznej czterdzieści pięć i rotacji zewnętrznej też czterdzieści pięć. To jest takie absolutne minimum, żeby ten nasz staw biodrowy dobrze funkcjonował, żeby nie przenosił obciążeń na staw kolanowy czy na staw krzyżowo-biodrowy lub odcinek lędźwiowy. Więc skupimy się na tym, żeby polepszyć tą rotację wewnętrzną, ale nie chcemy jej uzyskać bardzo dużo. Wystarczy nam czterdzieści pięć stopni. E, oczywiście będą osoby, które nie będą musiały poprawiać tej rotacji wewnętrznej, będą miały jej nadmiar, e, a będzie im brakowało rotacji zewnętrznej, więc wtedy e, wróćcie do ćwiczeń z rotacji zewnętrznej, którą pokazał Tomek, a rotację wewnętrzną sobie odpuśćcie, bo nie ma potrzeby zwiększać tej rotacji, jeżeli ona jest e, odpowiednia. Dzisiaj, tak jak mówiliśmy, kilka prostych ćwiczeń do wykonania w każdych warunkach. E, Będę chciał Wam to udowodnić, robiąc te ćwiczenia wszystkie w ogrodzie. Mamy fajną pogodę, więc czemu by nie skorzystać, także oglądajcie. No dobrze, mamy pierwsze ćwiczenie. Do tego ćwiczenia nie potrzebne nam nic, wystarczy, że będziemy stali na prostych nogach. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, mikrofon jest trochę dalej, ale spróbuj. Naszą nogą, którą będziemy mobilizować do rotacji wewnętrznej, będzie noga prawa i na niej się skupimy. Jak wygląda ćwiczenie? Ćwiczenie jest bardzo proste. Stajemy na prawej nodze. Musimy pamiętać, żeby Kolano było wyprostowane, żeby nie było zgięte, bo wtedy będzie bardzo trudno nam uzyskać rotację w biodrze, będziemy bardziej ją mobilizować w stawie kolanowym, a tego byśmy nie chcieli. Nie chcemy też nadwyrężać i mocno napinać więzadeł pobocznych, które w tym momencie będą bardzo mocno pracowały, więc blokujemy sobie kolano na wyproście. Więzadła poboczne wtedy są już zblokowane, napięte, mamy zablokowany staw kolanowy, więc jest zabezpieczone. I teraz co robimy? Wystarczy, że z tej pozycji, stojąc na prawej nodze, będziemy przenosić ciężar ciała i skręcać nogę do wewnątrz. Jak zobaczycie, to z tego ruchu, gdzie noga jest zablokowana, mam już pogłębianie rotacji wewnętrznej. I sobie idę. Mogę zostać tam, pamiętając, że kolano ma być proste. Możemy to zrobić gdzieś trzymając się o ściankę, wtedy jest stabilniejsza pozycja, ale jeżeli udaje nam się to robić bez, to, to też możemy zrobić bez podporu. Wchodzę i trzymam. Trzymam sobie tak z trzydzieści sekund. Mogę spróbować jeszcze bardziej dokręcić. Odczucie napięcia po zewnętrznej stronie, przy pośladkowym średnim, przy napinaczu. Pamiętajcie o tym, żeby kolano było proste. Jeżeli ucieka Wam, jeżeli noga jest zgięta, uważajcie, bo możecie uszkodzić sobie kolano, a tego byśmy nie chcieli. Chcemy sobie poprawić tylko rotację wewnętrzną. Można to robić z pozycji spoczynkowej, gdzie noga jest prosto i wtedy sobie robimy ruch nogą drugą, gdzie mamy rotację prawej nodze wewnętrzną, a możemy ustawić nogę prawą w submaksymalnym zakresie rotacji wewnętrznej i wtedy robić ten ruch. Wtedy ruch tułowia będzie krótszy, a rotacja będzie też mocno zachodziła i będzie mobilizował się staw. Możemy robić to dynamicznie, robiąc ten ruch tak jak pokazywałem, a możemy wejść tam i przytrzymać i rozciągać. Naprawdę mocne ciągnięcie. Zauważyłem, że stojąc na takim lekkim spadku fajniej można jeszcze to robić. Pamiętajcie o tym, żeby kolano było proste. Pilnujemy tego. Tak wygląda nasze pierwsze ćwiczenie do zwiększania rotacji zewnętrznej, wewnętrznej, przepraszam, strasznie mi się to myli. Jest bardzo proste i możemy mobilizować. Jeżeli macie naprawdę sztywne biodro do rotacji wewnętrznej, to takie ćwiczenie będzie fajne. Można sobie stać wszędzie, rozmawiać przez telefon i w ten sposób pogłębiać rotację wewnętrzną w stawie biodrowym. Także koniecznie zróbcie. Zawsze róbcie jako pierwsze i przechodzimy zaraz do kolejnego ćwiczenia. Oglądajcie. Usiądźmy jeszcze na chwilę i powiedzmy o tej rotacji i o tym pierwszym ćwiczeniu. Tu ważna rzecz, że część osób może nie zrobić tego tak, jak ja pokazałem, może nie mieć takiego zakresu rotacji wewnętrznej, mogą mieć bardzo, możecie mieć bardzo sztywne biodro i tego zakresu może być mało, więc chciałbym, żebyście robili to bardzo delikatnie, stopniowo. Jeżeli czujecie delikatne napięcie, zostańcie tam i dopiero później wchodźcie dalej, jeżeli ten zakres będzie się polepszał. Nie róbcie nic na siłę, bo możecie zrobić sobie krzywdę w stawie kolanowym, możecie przeciążyć więzadła poboczne, możecie przeciążyć też staw biodrowy i będziecie mieli duży ból zamiast większej rotacji, więc yy, przestrzegam, wszystkie ćwiczenia róbcie delikatnie i nie wchodźcie w ból. Tutaj nie powinno być bólu, powinno być tylko odczucie fajnego rozciągania.
Także pamiętajcie o tym, nie robimy na siłę, nie robimy w bólu, wszystko delikatnie po kolei. Pamiętajcie, że to już jest tak jakby kolejny etap ćwiczeń i my wcześniej pokazaliśmy ćwiczenia wstępne dla mobilizacji w stawie biodrowym w każdym kierunku, więc to już jest piąty odcinek i pogłębiamy rotację wewnętrzną. Nie chciałbym, nie chciałbym, żebyście robili już od razu mobilizację rotacji wewnętrznej, która jest na przykład u Was sztywna, nie robiąc ćwiczeń wstępnych, no bo tak nie możemy robić. Musicie najpierw zrobić ćwiczenia wstępne, a dopiero pójść później do na przykład rotacji wewnętrznej czy poprzedniego odcinka do zewnętrznej. Także pamiętajcie, delikatnie, bezboleśnie, tylko uczucie miłego rozciągania. Zapraszam, oglądajcie ćwiczenie numer dwa, na pewno Wam się spodoba. Okay. Mamy ćwiczenie numer dwa. To jest ćwiczenie z cyklu dla leniuszków, bo tak naprawdę można sobie leżeć, a rotacja wewnętrzna sama będzie się mobilizować. Grawitacja i ciężar nogi za nas to wykona. Wystarczy, że będziecie mieli gdzieś kawałek murku czy łóżka, na którym będziecie mogli się położyć bokiem, a ćwiczenie będzie wykonywało się same, także oglądajcie. Tak jak mówiłem, chcę Wam udowodnić, że można to zrobić wszędzie, prawie w każdych warunkach. Ja znalazłem sobie kawałek murku i zobaczcie, jak to wygląda. Mobilizujemy prawą nogę, skupimy się na niej, polepszymy w niej zakres ruchomości do rotacji wewnętrznej, a ćwiczenie wygląda następująco. Kładę się na boku. Prawy. Na razie się położę, żebyśmy mogli sobie porozmawiać. Tak jak mówię, ćwiczenie jest dla leniuchów, więc możemy sobie to naprawdę wykonać w każdych warunkach i nie będziecie przy tym mocno zmęczeni. Uwaga, ustawiamy sobie zgięcie w biodrach dziewięćdziesiąt stopni i z tej pozycji tak naprawdę zaczyna się całe ćwiczenie. Wygląda następująco. Jeżeli murek jest taki, łóżko jest takie, że możecie podeprzeć sobie aż tu prawie pod kolano, to będzie fajnie, bo nie będzie się w udo wbijał, nie, w udo nie będzie się wbijało krawędź łóżka lub tego krawędź murka. Jeżeli nie macie takiego y, szerokiego łóżka, no to można położyć kawałek ręcznika i w tej pozycji to wykonywać. Ja się położę, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. I teraz co robimy? Tak jak mówię, mobilizujemy nogę prawą. Ściągam nogi i opuszczam sobie. Zobaczcie, co się dzieje z, z nogą prawą. Ona już wchodzi w rotację wewnętrzną i w ten sposób mogę pogłębiać sobie rotację. Pamiętam, żeby trzymać dziewięćdziesiąt stopni. Nie każdy będzie miał tyle rotacji, ale są też osoby, które będą miały tak, że od razu pójdzie noga do dziewięćdziesięciu stopni. Trzymam sobie trzydzieści sekund. Mogę sobie tak leżeć. Później lekko podnoszę. Lewą nogą oporuję na prawą, prawa noga oporuje do rotacji wewnętrznej. Taka poizometryczna relaksacja mięśni w tym momencie nam wychodzi. Trzymam sobie siedem sekund, opuszczam i pogłębiam rotację. Oczywiście zaraz prawy bok, lewy bok będzie nam się podnosił. Jest to naturalne, tu miednica będzie opadała, ale rotacja, jak widzicie, sama już się wykonuje. I tak trzymam, dociążam sobie lewą nogą prawą i mobilizuję do rotacji wewnętrznej. Bardzo przyjemne ćwiczenie, bardzo fajnie poprawia rotację wewnętrzną.
Zachowanie tylko odpowiedniej pozycji i pracujemy. Znowu podnoszę, trzymam sobie siedem sekund, męczę trochę rotatory wewnętrzne, trzymam, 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 mija siedem sekund, rozluźniam i wchodzę dalej. U mnie to na chwilę obecną chyba szczyt rotacji wewnętrznej, ale mniej więcej czterdzieści pięć stopni jest i tyle mi wystarcza. Trzymam potężne ciągnięcie na, w okolicy biodra, krętarza większego i pośladka i tego oczekujemy. Ma to być ciągnięcie, ale nie ból. Pamiętajcie, nie ból. I to ćwiczenie powtarzam sobie pięć, cztery, pięć razy. Bardzo fajne ćwiczenie do wykonania na jedną i na drugą nogę. Jeżeli tylko z jedną nogą mamy większy problem, no to tam skupiamy się dłużej na tym ćwiczeniu. Ale tak wygląda drugie łatwe, proste ćwiczenie do, do rotacji wewnętrznej. Mam nadzieję, że Wam się podoba. A teraz przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Ok, mamy trzecie ćwiczenie. I do trzeciego ćwiczenia będzie nam potrzebny mały gadżet, akcesorie w postaci krzesła kuchennego, krzesła ogrodowego. Ja buchnąłem akurat od teściów z jadalni, bo takie było idealne. I zobaczcie, jak wygląda ćwiczenie. Jest bardzo podobne do tego pierwszego ćwiczenia. Tutaj musiałem trochę obciąć, że stóp nie widać, ale najważniejsze jest to, co będziemy robić na prawej nodze, bo będziemy tutaj pogłębiać rotację wewnętrzną i wygląda następująco. Kładę sobie nogę na krzesło, zgiętą w kolanie, tak żebym zablokował sobie podudzie. Mam nadzieję, że to widać. I teraz akurat fajnie krzesło dostosowałem do swojej wysokości, takie się trafiło i co robimy? Z tej pozycji próbuję odkręcić się do rotacji wewnętrznej w prawym biodrze, a podudzie jest blokowane przez krzesło, więc bardzo fajnie, nie wiem, czy to widzicie, zobaczcie, jest to zablokowane. I wtedy mobilizuję sobie tutaj na lewej nodze, mogę wejść trochę w lekkie zgięcie w kolanie i tak sobie pracuję. Trzymam, tutaj mogę się o coś oprzeć, pak, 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 pak i w ten sposób pogłębiam sobie rotację wewnętrzną. Jak możemy zrobić poizometryczną relaksację z tego? Po prostu w momencie, kiedy już minie nam trzydzieści sekund rozciągania i mobilizacji biodra do rotacji wewnętrznej, popycham lekko pod udziem w krzesło. Trzymam sobie tak siedem sekund, rozluźniam i wchodzę znowu w większą mobilizację. Jeżeli boli Was noga, wpija się ta krzesełko trochę w nogę, to możecie położyć sobie jakiś kocyk, czymś tam wyścielić, żeby nie było tego przykrego odczucia. Ale jest to bardzo fajne ćwiczenie, bardzo proste i nie wymaga tak jakby dużo zachodu. I stoję w tej pozycji, mobilizuję sobie biodro, powtarzam to ćwiczenie cztery pięć razy, trzydzieści sekund rozciągam, siedem napinam, mogę wrócić do tej pozycji I wracam. Pamiętajcie, żeby plecy były proste, żebyśmy się nie wychylali na boki w żadną stronę. W miarę stabilnie, mam nadzieję, że dobrze to pokazuję. Brzuch napięty, żeby się nie wychylać, żeby miednica nie pochylała się do przodu. I mobilizuję sobie rotację wewnętrzną. Bardzo fajnie. Fajne ćwiczenie. Po, oprócz tego pierwszego i drugiego, to te trzecie jest po prostu wspaniałe i łatwe do wykonania. Także oglądajcie, a przed nami jeszcze jedno proste ćwiczenie. Zdradzę Wam tajemnicę znowu w leżeniu. Także oglądajcie. Słuchajcie, jeszcze jedna ważna rzecz dotycząca tego ćwiczenia z krzesłem. Tam podczas tego zgięcia w kolanie też staw nie jest mocno zabezpieczony, więzadła nie są mocno ponapinane, więc jeżeli podczas wykonania ćwiczenia będziecie czuć jakieś objawy bólowe, dyskomfort w kolanie od wewnętrznej strony, no to uważajcie na to i odpuśćcie, bo może macie złą pozycję, więc ją poprawcie, albo próbujecie mobilizować do rotacji wewnętrznej już za dużo, a biodro jest za sztywne, więc bardzo delikatnie. Tak naprawdę jedyne odczucia, jakie macie mieć, to macie mieć w, macie mieć w stawie biodrowym. W kolanie nie może być żadnych negatywnych odczuć, żebyśmy sobie później nie zrobili żadnej kontuzji i nie ponaciągali więzadeł. Dobra? Sorry za zakoszenie trawnika, no ale sąsiad się zabrał akurat teraz. Mam nadzieję, że będzie dobrze wygląda, wyglądało ostatnie nasze czwarte ćwiczenie do mobilizacji rotacji wewnętrznej. Specjalnie wybrałem to miejsce, trochę na słoneczku, żeby oddać jego całą tak jakby, no żebyście zobaczyli, jak miłe i przyjemne jest to ćwiczenie. Tutaj prawie nic nie robimy, tylko leżymy, odpowiednie ułożenie ciała, a rotacja sama się wykonuje. Także zobaczcie, mam nadzieję, że będzie to widać. Jest kocyk, znaczy jest mata, jest ok. Drzewo mnie zaatakowało. Jak zwykle mobilizujemy staw biodrowy prawy. Skupiliśmy się na nim od początku, więc nie będziemy skakać z nogi na nogę, żebyście nie mieli później problemu, która noga jest mobilizowana, a która jest tylko nogą pomocniczą. Co robimy? Kładziemy się na plecach, zginamy sobie nogę do kąta dziewięćdziesięciu stopni, odkładamy ją na bok, kładę się, żebyście mogli zobaczyć, a drugą nogą po prostu dokładam sobie i mobilizuję do rotacji. Staram się odsunąć nogę jak najmocniej mogę i w ten sposób ładnie rotacja wewnętrzna jest mobilizowana. Staram się, żeby biodro z prawej strony mocno mi nie uciekało do góry lub w lewą stronę, no bo nie będzie tu żadnej mobilizacji, tylko będzie zmiana tak jakby położenia biodra. Staramy się docisnąć prawy pośladek do maty i w tej pozycji trzymamy. Możemy leżeć, Bardzo fajne ćwiczenie. Możecie połączyć to z relaksem na trawie, tak jak tutaj Wam pokazałem. Słoneczko świeci, smaga nam, witamina D trzy, wiadomo, pełno. I tak sobie trzymamy. trzydzieści sekund do minuty. Później wracamy i rozluźniamy. Możemy zrobić to na drugą nogę, sprawdzając, która noga jest lepsza. Zobaczcie, u mnie zdecydowanie lepsza noga to noga lewa. Mogę sobie zrobić tutaj. Troszkę mi biodro ucieka, ale różnica jest, więc skupimy się na tej nodze, która potrzebuje tej rotacji więcej. I w tej pozycji sobie trzymam. Pamiętajcie, jedyne odczucia, jakie powinny być, to powinny być w stawie biodrowym, nie kolanowym. Jeżeli pojawią się jakieś objawy w stawie kolanowym, to znaczy, że zaczynamy przeciążać staw kolanowy i trzeba odpuścić, wrócić do poprzedniego ćwiczenia lub zrobić to ćwiczenie bardzo delikatnie. Mamy nadzieję, że te cztery proste ćwiczenia do mobilizacji i rotacji wewnętrznej będą dla Was przydatne, że połączycie je z poprzednimi materiałami i Wasze biodra bardziej się otworzą, będą bardziej mobilne, będziecie mogli być bardziej elastyczni, będziecie mieli mniejsze kontuzje w okolicach stawu kolanowego czy stawu krzyżowo-biodrowego, bo tak to właśnie wygląda. Jeżeli biodro jest bardziej mobilne, to automatycznie mniej w kość dostaje staw kolanowy czy staw krzyżowo-biodrowy, a wyżej jeszcze odcinek lędźwiowy. Mamy nadzieję, że w ogóle materiały się Wam podobają. Jeżeli tak jest, to koniecznie zostawcie lajka pod filmem, subskrybujcie nasz kanał, wpadajcie do nas na kanał na, na, na Instagramie, zobaczcie naszego Facebooka, tam są różne materiały, czasem wrzucamy krótkie filmiki z gabinetu, bardzo przydatne porady, a czasem po prostu pokazujemy, jak spędzamy wolne dni, jak biegamy i jak uprawiamy inne sporty, także serdecznie Was zapraszamy. Z góry dziękujemy za oglądanie materiałów. Trzymajcie się, Fizjoterapia H D.